25 maja wybierzemy naszych przedstawicieli do Parlamentu Europejskiego. Dzisiejszy świat polityki nie ma niestety pozytywnych konotacji. Brak zasad, korupcja i ciągłe zmiany przynależności partyjnej. Tak postrzega politykę tak zwana opinia publiczna. Zanim jednak wydamy ostateczne opinie, popatrzmy oczyma karykaturzystów na wybory do Sejmu sprzed 100 lat. Przyglądając się ruchom wyborczym, Der Floch zaproponował satyryczne propozycje plakatów wyborczych dla wszystkich narodowości. Dla Polaków redakcja zaproponowała hasło „Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy Stapińskiego wybierze”. Poseł ów zasłynął z wielu korupcyjnych zachowań. Natomiast satyryczny Kikeriki studzi rozgrzane głowy wyborców i pokazuje starą prawdę, że politycy mają wyuczony sposób zachowania. Oto przed wyborami kłaniają się w pas elektorom, a po wyborach pokazują dobitnie, gdzie elektorat mają. Bardzo silną grupą na naszym terenie byli Stojałowszczycy. W szranki wyborcze stanęli ksiądz Stanisław Stojałowski, Stanisław Stohandel, Maciej Fijak, Tomasz Szajer, Ludwik Dobija. Ustalono, że z powiatu bielskiego kandydują Stanisław Stohandel i Ludwik Dobija. Obaj znaleźli się w grupie, która przeszła do drugiej tury. Przed nią jednak panowie tak zaplątali się w bratobójczej walce, że nie zauważyli innych przeciwników. W tych okolicznościach Dobija zmienił barwy klubowe i stał się niezależnym kandydatem popieranym przez rząd. A kiedy okazało się, że potrzebna była trzecia tura, Dobija przykleił się do PSL. Ostatecznie dostał się do parlamentu i tu wykonał kolejną woltę. Został posłem niezależnym. Kampania wyborcza odbyła się przy wykorzystaniu bardzo nieeleganckich metod. Ostatecznie do Rady Państwa w Wiedniu wybrano 511 posłów na 516. Patrząc na ten skład i pojawienie się po raz kolejny w parlamencie różnego rodzaju pieniaczy, satyryczny tygodnik Kikeriki zaproponował, aby obrady posłów przenieść do parku rozrywki na Praterze, by były rozrywką dla gawiedzi. Patrząc na te wydarzenia sprzed wieku i porównując je z tymi, których jesteśmy świadkami, można pokusić się o stwierdzenie, że w polityce mimo upływu lat niewiele się zmienia.